Ma Polskę w sercu, ten się dzisiaj nie cieszy. Hańba.
Mam dziś pytanie do prawej strony sceny politycznej. Mam pytanie, co się z wami stało, szanowni państwo, skoro szef waszego klubu oświadcza w mediach, że amerykański reset z Putinem nie jest szkodliwy dla Polski. Co się stało, że wy, partia Lecha Kaczyńskiego, paradujecie teraz w tych czerwonych czapeczkach, oklaskujecie najgłupsze wypowiedzi zza oceanu i zachowujecie się niestety czasem tak, jakbyśmy byli jakąś kolonią, a nie suwerennym państwem. Oni opowiadają, że Ukraina wywołała wojnę, a co głupsi wasi posłowie to oklaskują. Oni dogadują się z Putinem, a wasz kandydat szarżuje na Europę. Panie przewodniczący Błaszczak, kiedy zapowiadali trzeci sezon Resetu, to nie zakładałem, że to będzie o was. Tak, tu trzeba powiedzieć otwarcie, Europa wiele schrzaniła. Tak, rząd jest marny i bez inicjatywy, ale to jest teraz drugorzędne, bo albo zbudujemy zdolności obronne ze Skandynawami, z Francuzami, albo sytuacja Polski stanie się naprawdę zła. I zastanawiam się, czy tak wam się te kulturowe wojenki zza oceanu rzuciły na oczy, że przestaliście to widzieć. Drodzy Państwo, oklaskujecie pogrzeb ładu międzynarodowego, który dawał Polsce pokój i naprawdę nie rozumiem, jak można to robić teraz, kiedy naprawdę po Gruzji, po Ukrainie, po krajach nadbałtyckich może przyjść czas na Polskę.
Panie pośle, czas.